Wobec czytań dzisiaj musimy się zmierzyć z tą tematyką dobrych i złych pasterzy, bo tak nas liturgia poprowadziła. Będzie trochę także o tym zburzonym murze, którego dokonał w sobie Jezus Chrystus, sam stając się grzechu, chociaż grzechu nie popełnił. Ale także odniesiemy się do pracy, no bo jaka ma być praca, żeby była Bożą pracą? Może spróbujemy powiedzieć, jaka być nie powinna. No i także na koniec odniesienie do bardzo dobrego wywiadu Krzysztofa Gawrysiaka z Danutą Holecką, stąd też ta ikonka. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, bo Tobie zawierzamy najróżniejsze sprawy naszego życia, zapraszając Cię wobec tej ogromnej miłości, którą nas darzysz, zapraszając Cię do naszych spraw, do naszych trosk, zmartwień, do wszystkiego tego, co przeżywamy, kim jesteśmy. Zapraszamy Ciebie, Panie Jezu. Bądź naszym jedynym Zbawicielem i Panem, bo to dzięki współczesnej technice możemy rejestrować Boga, który jest obecny w Eucharystii, by chociaż chwilę na początku rozważania popatrzeć na Ciebie, ale przecież także w tym ważnym momencie naszych rozważań cytujemy nauczanie Kościoła, a więc to, co jak wierzymy chcemy, chcesz, abyśmy robili. I tak w 392 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy, czytając codziennie katechizm, Pismo Święte mówi o grzechu tych aniołów. Ich upadek polega na wolnym wyborze dokonanym przez te duchy stworzone, które radykalnie i nieodwołalnie odrzuciły Boga i Jego Królestwo. Odbicie tego buntu znajdujemy w słowach kusiciela skierowanych do naszych pierwszych rodziców. Tak jak Bóg będziecie, Rodzaju 3:5. Diabeł trwa w grzechu od początku, 1 Jana 3:8 i jest ojcem kłamstwa, Jana 8:44. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że demaskujesz to działanie złego ducha, abyśmy zła nie przypisywali Tobie, ale potrafili zobaczyć Twoimi oczami to wszystko, co wtedy zadziało się. Amen. Posłuchajmy słowa.
I zbierają się wysłannicy przy Jezusie i oznajmili Mu wszystko, ile uczynili i ile nauczali. I mówi im: chodźcie wy sami osobno na puste miejsce i odpocznijcie trochę. Byli bowiem przychodzący i odchodzący liczni i ani zjeść mieli czas, i odeszli w łodzi na puste miejsce na osobności i zobaczyli ich odchodzących i poznali liczni, że poznali liczni i pieszo ze wszystkich miast zbiegli się tam i wcześniej przyszli od nich. I wszedłszy, zobaczywszy liczny tłum, i ulitował się nad nimi, bo byli jak owce nie mające pasterza. I zaczął nauczać ich wiele. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No ta dzisiejsza Ewangelia nas skłania do refleksji nad odpoczynkiem, który jest dość ważny w życiu człowieka, dlatego że pracoholizm to jest coś, co rzeczywiście może zająć pierwsze miejsce przed Panem Bogiem. Praca, której nigdy nie przerobimy, bo zawsze będzie jej więcej niż to, co możemy zrobić. Ale po kolei. Zaczynamy od Księgi proroka Jeremiasza, od 23 rozdziału, od pierwszego wersetu do szóstego. Przepowiadana jest biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. Kiedy w ogóle przygotowywałem to nauczanie, to wiecie, zobaczyłem, ile osób w kościele naszym się między sobą, jak to mówią niektórzy, poróżniło, co spowodowało ogromne cierpienie, ogromne rozejścia nawet w małżeństwach, bo ten ksiądz zaczął mówić tak, a ten ksiądz zaczął mówić tak. I jakby wielu nie złapało, że jeden mówi zgodnie z nauczaniem Kościoła, a drugi mówi niezgodnie z nauczaniem Kościoła. To niezależnie od tego, z jaką dykcją, z jakim zaangażowaniem mówią o tym czy o tamtym. Więc to biada, które woła dzisiaj do nas Bóg, woła do kapłanów, którzy nie trzymają się tego, co mówi Bóg, nie trzymają się prawdy, nie trzymają się tego, co jest ważne. No i w ten sposób powodują rozproszenie, powodują zamęt, powodują doświadczenie jakiegoś wielkiego bankructwa w Kościele. Mówię o tym bankructwie duchowym.
Kiedy poczytamy, oczywiście, kiedy poczytamy statystyki, to Kościół się nieustannie powiększa, jeśli chodzi o swoje członki, bo tysiące ludzi na całym świecie przyjmują chrzest jako dorośli, przechodzą na katolicyzm. Kościół nie ma spadku. To jest, wszystkie statystyki mówią, że Kościół się powiększa, pomimo tego, że na kontynencie europejskim jest to odwrotna tendencja, ale to już w historii świata było. Ta sinusoida, w której na poszczególnych kontynentach wzrastała liczba wiernych i sinusoida u góry, i sinusoida, która była na dole, pokazująca to, że na tych kontynentach, gdzie nagle zaczęła panować jakiś wszechogarniający dobrobyt, który odbierał w ogóle zależność od tego, że jednak ktoś nad nami jest, jednak to nie jest tak, że ja tylko pracą rąk własnych osiągam wszystko, co osiągam. No ale idziemy dalej, idziemy do Psalmu 23. Przyznam się przed wami, że dla mnie to jest ulubiony psalm, dlatego że wybrałem go jako swoje takie motto na życie kapłańskie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój, laska pasterska są moją pociechą. W ogóle zrobił mi niespodziankę ksiądz Tomek Bieliński, którego serdecznie pozdrawiam, który gdzieś tam misjonuje w tej chwili. Na ostatnim kursie, który robiliśmy w Siedlcach, kursie Jozue, w pewnej chwili, kiedy rozważaliśmy Pismo Święte, otworzył Pismo Święte i mówi, coś ci pokażę, nie? I patrzę, a tam sprzed 20 paru lat mój obrazek prymicyjny u niego w Piśmie Świętym. Wiecie, po co się nosi obrazki czyjeś w kontekście wkładania ich do Pisma Świętego? Przynajmniej wielu tak robi. No, po to, żeby przypominały o tej osobie w modlitwie, żeby pamiętać. Tak mi się ciepło na sercu zrobiło. Tomku, serdecznie cię pozdrawiam. Potem mamy, słuchajcie, Efezjan 2, 13, 18. Kapitalny tekst mówiący o tym, co zrobił Jezus, bo zburzył rozdzierający mur wrogości, pozbawił prawo przykazań wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć jednego człowieka. No, do przyjścia Jezusa byli Żydzi i byli ci gorsi. Do przyjścia Jezusa dozowano łaskę, <laughs> tak byśmy sobie mogli to powiedzieć. Do przyjścia Jezusa poganie nie mieli szans. Do przyjścia Jezusa, oczywiście mam nadzieję, że pamiętacie te wcześniejsze nasze refleksje dotyczące tego, dlaczego tak było. Bóg wychowywał przez prawo Ponieważ w inny sposób w ogóle oni nie byli w stanie, okay, nie byli w stanie wobec tego politeizmu, który był wobec starożytnych ludów, zaistnieć jako naród, który ma jedynego prawdziwego Boga. No i w końcu przechodzimy, słuchajcie, do tej dzisiejszej Ewangelii o odpoczynku, która tak naprawdę pokazuje, że ludzie i tak się zwiedzieli i dobrych pasterzy znaleźli. Ja kiedyś nie rozumiałem, co to znaczy, jak ksiądz Marek Dziewiecki przyjechał do nas w którejś konferencji, mówił: zobaczycie, jeżeli tylko będziecie uczciwie pracować, ludzie znajdą was wszędzie, żebyście im służyli. Nie będziecie mieli w ogóle wolnego, dlatego że każda godzina będzie podzielona. Ludzie będą chcieli z wami być, żeby z wami rozmawiać. Ja mówię, o czym on mówi? Mówi, że opowiadał wtedy, że to wiele lat temu, tak, to było prawie 30 lat temu, na jednej z konferencji mówi, że kiedy zajeżdża do domu do mamy, to jest to dla niego azylem, bo tak robi, żeby nikt nie wiedział, że on przyjechał, bo zaraz ludzie przychodzą, żeby się poradzić, żeby coś zapytać, żeby się pomodlić i tak dalej, i tak dalej. A w kontekście pracy, no to jest trudne wyznaczać sobie granice. Z jednej strony mamy skrajności do tego, żeby być leniwymi, czyli żeby to, co wyznaczone, zrobić. Z drugiej strony mamy problem z tym, żeby wyznaczać tyle, ile rzeczywiście możemy zrobić. No a jeszcze inny problem to jest problem zachłannego brania najróżniejszej pracy tylko dlatego, że mogę na tym coś zarobić. Tylko dlatego, że jeszcze gdzieś tam dodatkowo i zarobię. Miałem świetną sytuację, która bardzo fajnie pokazała człowieka, który rzeczywiście sporo zarabia, jak się potem okazało, ale który szanuje siebie w kontekście podróży. Ten człowiek, jechałem z nim BlaBlaCarem, no dostał propozycję, żeby mi pomógł się przedostać. Nie znaliśmy się jeszcze. I on mówi, nie, ale ja nie jestem przewoźnikiem, ja po prostu jadę. Jeżeli zostaniesz dowieziony do tego miejsca, czy dojedziesz do tego miejsca, z którego jadę, no to pojedziesz ze mną, jeżeli nie, mi nie zależy na pieniądzach. <laughs> Pomyślałem sobie, no świetnie. Więc to, mówię, rozumiem to doskonale. On znał swoje granice i wiedział, czego chce. Oczywiście ja też wiedziałem, czego chcę, że chcę się przedostać. Ale to ja byłem zależny od niego, a nie ode mnie.
Rozumiecie? Mam nadzieję, że choć trochę żeśmy się nauczyli z tego prostego przykładu. I dzisiaj, słuchajcie, na koniec chciałbym wam choć jedno zdanie odpowiedzieć na pytanie, o co będzie chodziło z tą duchową adopcją nastolatków Pray for Teens. Bo ta duchowa adopcja nastolatków, on świetnie o niej mówi Krzysiek Gawrysiak z Danutą Holecką. Zresztą Danuta Holecka, nie wiem, czy nie powiedziała proroctwa wtedy, to może dziwnie brzmi, w czasie wywiadu z Krzyśkiem Gawrysiakiem rok temu, bo ona powiedziała, że to jest dopiero początek, to co się rozpoczyna. I kiedy, wiecie, przyglądam się na stadion jakby z intencją tego, że oto tego dnia, kiedy będziemy mieli spotkanie na stadionie, rodzice będą świadomie modlić się za swoje dzieci, które są na Lednicy. A jak Bóg pozwoli, to niewykluczone, że zrobimy jakiś telemost na chwilę ze stadionu na Lednicę, jeżeli tylko będzie chciał, jeżeli znajdą się ludzie, którzy będą chcieli podjąć to wyzwanie, bo wielu już było takich, którzy nam obiecywali gruszki na wierzbie, a potem się po prostu nie pojawili. Więc nie jest wykluczone, że jeżeli będziemy mieli takie możliwości, to będziemy chcieli z nich skorzystać. Natomiast mówiąc o tej duchowej adopcji nastolatków, ja wierzę w to głęboko, że modlitwa, taka modlitwa rodziców zjednoczonych razem w tych konkretnych intencjach za swoje dzieci, w ten szczególny dzień, kiedy będziemy słuchać Słowa Bożego, kiedy będziemy się modlić, kiedy będziemy śpiewać, kiedy będziemy wspólnie na tym stadionie Legii, że ona będzie miała szczególną moc. No stąd też ta ikonka dzisiaj zupełnie inna, która mam nadzieję, że już wyjaśniła, dlaczego jest tą ikonką akurat, a nie inną do tego dzisiejszego materiału. No i polecam wam, zalinkuję pod ten materiał także, polecam wam to, co powiedział Krzysztof Gawrysiak właśnie w tym wywiadzie z panią Danutą Holecką. I to by było tyle. Zobaczcie także, co w opisie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy, jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.